Cześć, dzisiaj wybieramy się Doliną Małej Łąki na Wielką Polanę Małołącką, szlakiem żółtym, przyjemny y, szlak, niewymagający, podobno, podobno piękne widoki.
Tak jak wczoraj.
Także zapraszamy na szlakówce pięćdziesiąt minut, ale nie spieszymy się, chcemy podziwiać widoki. Jesteśmy na rozejściu szlaków. Możemy dalej iść żółtym szlakiem na, e, na Wielką Polanę Małołącką dwadzieścia pięć minut, albo skręcić w prawo niebieskim szlakiem i przejść sobie na e, Przysłop Miętusi trzydzieści minut i tam potem dołączyć się do czarnego szlaku i zejść do Doliny Małej Łąki. Taki myk, co wybierzecie, to, to zobaczycie, a my się zastanowimy, którą wybrać trasę.
Ja nie wiem, ja się aż boję wyboru. Młody również. <laughs> Została podjęta, idziemy do Miętusa i później tam skręcamy gdzieś tam w lewo.
Idziemy na Miętusa.
Idziemy na Miętusa. To taka...
Na Miętusa, a właśnie na Przysłop Miętusi.
Jak dokładnie?
Przysłop Miętusi trzydzieści minut.
I znowu od tyłu.
No idź, idź, idź. Musimy mieć niedźwiedziu na widoku.
I wchodzimy w ciemny, głuchy las. Od drogowskazu minęło jakieś sto metrów. Kończy się droga. Kończy się droga usypana kamyczkami. Zaczynają się już fajne, fajny szlak zaczyna się. Już z normalnych kamieni. Wygląda coraz bardziej ciekawiej. Tu już robią się górskie, tatrzańskie podejścia. Co prawda lajtowe, ale przyjemne.
Muchy się pewnie znajdą.
No, już jesteśmy coraz wyżej, bo drzewa się robią coraz mniejsze. A tu chyba widać działanie kurnika, bo dużo bardzo drzew uschniętych jest. Oj, słoneczko wyszło, a w planach dzisiaj mieliśmy deszcz. O, a tam co mamy? Wielka Polana Małołącka. piętnaście minut.
Dzień dobry. tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć.
Jakie kwiatki kwitną, no po prostu, a te różowe są po prostu cudne tutaj. Na hali gąsienicowej, jak będziemy jutro, to będzie tak pięknie na hali gąsienicowej, bo tam będą takie kwiatki.
Ej, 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 uspokój się, bo, bo odlecisz.
Zobacz, jak jest ładnie.
Tak.
Jesteśmy na Przysłopie Miętusim. Po małym odpoczynku wkraczamy na szlak czarny i idziemy do naszego docelowego miejsca, czyli do Wielkiej Polany Małołąckiej. Stąd piętnaście minut czarnym szlakiem.
W dół.
To tak, jak to szlak czarny, przecież to jest prosta droga.
No i
Widzisz?
nie.
Tam oni są, tam. Nie, czekaj. Nie wiem, gdzieś tam. Nie wiem, co to za chatka, po co, zaraz się dowiemy. Ze mnie taki amator, że ja nie mam pojęcia. Ale myślę, że jakieś schronisko takie, jak ktoś by chciał się przespać. Chatka zawalona jakimiś drzewami, nieuprzątnięte. Chyba że dojście jest z którejś innej, z innej strony. Bo z tej, jak widać, nie ma opcji, żeby tam dojść. Spróbujemy dojść, gdzieś znaleźć z drugiej strony dojście. O.
Co to za chatka?
No właśnie chciałbym do niej dojście znaleźć.
Ja chyba czytałam o tej chatce gdzieś na internecie. Tu bokiem chyba byś musiał.
To zaraz tam pójdę. Może młodego uda mi się namówić. No niestety te, te, ten domek jest dookoła tak obwalony drzewami, że nie ma jak tam wejść. Może jakbym się mocno, mocno postarał, to bym wlazł, jakbym był sam i musiałbym tam przynocować, ale w tej sytuacji nie chcę ryzykować i nie chcę tam wchodzić. Chociaż korci mnie, ale moja, moja mówi nie, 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 nie.
Ktoś się wywalił.
Nie, nie wywalaj się lepiej.
Może ktoś się to wywalił.
A, ktoś się wywalił. Idziemy szlakiem cały czas czarnym. Czarny kojarzy się z hardcorem, a jednak nie jest wymagający bardzo.
No nie.
Znaczy chyba w ogóle nie jest wymagający. Po prostu ścieżka przez las i tyle. No.
Dzień dobry. O, ale bajerancko, co?
Mm.
No, to Bez, bez różnicy, bo możemy, dobra, pójdziemy tutaj sobie żółtym, a potem sobie zejdziemy tym tutaj.
Tak, no, jak będzie szybciej. No. Ale nie wiem, bo nie mogę pogody od...
Możemy też tak zrobić. No, no tak zrobimy. Trochę dłużej.
A ty jeszcze, jeszcze inną by chciałeś iść, czy tutaj?
Nie, tak.
Chodź jeszcze na polanę zrobimy zdjęcie, tak?
Kosmos, nie?
Ja, ale nie chcę zdjęcia.
No nie wierzę, że ty tu łazisz.
Co?
Jula, on chce zobaczyć zdjęcie chyba. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bajerancko, nie? Pójdziemy tam ten chociaż kawałek, żeby się przybliżyć do tych, tych, tych gór, bo tu też jakiś szlak jest.
No tak, tak.
Ale się pięknie, co Julu?
Przed nami jest Giewont. Piękny, majestatyczny Giewont.
Zaraz się ojcu wiersz napiszę.
Nie, nie, ale pięknie jest. Patrzcie tu, a tu się jakie góry pojawiają za tych świerków. Tam po lewej stronie, no. A przed nami wielki niedźwiedź, zwany Misio, znany Misio z Krupówek.
Brunatnym. Skrupówek.
Zwiał. Nie chcieli ludzie robić z nimi zdjęcia, poleciał do lasu. A może to był Janosik?
Tak, Janosik. Z pełną torbą złota.
<laughs> Nie, z torbą harnasia. No ale pięknie, ale cudowo, ty.
Tylko jedno w głowie mam. Ludź stoi albo drzewo tam.
Dobra, mała aktualizacja. Giewont jest tam. Nie tam, jak było wcześniej. Teraz się zrobił tam. <laughs> Wracamy na popas.
Odpoczynek.
Na odpoczynek, na zjedzenie słodkiej bułeczki, uzupełnienie cukrów.
Idziemy się paść. Płynów.
Ponapawamy się jeszcze widokami tymi z tyłu, bo są naprawdę cudne. I do domu.
Idziemy się paść.
I do domu odpoczywać. Jest godzina dziesiąta dopiero, a my już do domu będziemy zaraz wracać. Wstyd.
Zanim.
Wstyd. Ale nic, jutro Kasprowy będzie na nas czekał. Mam nadzieję, że pogoda nam pozwoli go zdobyć. Może przy okazji coś jeszcze trachniemy. Po dłuższej przerwie na polanie posililiśmy się i teraz wracamy do naszego autka i na dzień dzisiejszy kończymy naszą przygodę z górami.